Już dziewiątego lutego odbędzie się gala finałowa konkursu Dziewczyna Zamojszczyzny dwa tysiące dwunastego roku.
To jest kontynuacja konkursu Dziewczyna z Gazety Zamojskiej. Idea powstała w tym roku. Skrzyknęliśmy kilka zaprzyjaźnionych mediów, między innymi Telewizję Zamojską, Radio S K, kilka gazet, kilka portali tutaj z Zamojszczyzny. I od tego momentu powstał konkurs Dziewczyna Zamojszczyzny.
Konkurs, którego organizatorem jest Gazeta Zamojska pod patronatem lokalnych mediów, między innymi telewizji kablowej Zamość, organizowany jest od początku roku dwa tysiące dwunastego.
Konkurs jest bardzo interesujący i jakaś osoba genialna go wymyśliła.
Co tydzień głosami S M S była wybierana dziewczyna tygodnia, którą nagradzali sponsorzy konkursu. Łączna wartość nagród to co tydzień około pięćset złotych. Choć jak większość dziewcząt twierdzi, najlepszą nagrodą jest artykuł w Gazecie Zamojskiej prezentujący finalistkę.
Moja przygoda zaczęła się bardzo dziwnie, bo moja babcia kupiła gazetę zamojską i właśnie dowiedziała się o konkursie takim, a jak to babcia i wnuczka jest najładniejsza, najmądrzejsza i w ogóle. No i namówiła mnie do tego konkursu. Dla mnie to było dość dziwne, bo ja wiedziałam, że nie mam szans, a to taka niespodzianka.
Nie, nie spodziewałam się aż tylu nagród i są bardzo fajne.
No nie spodziewałam się, że aż dwie statuetki dostanę. Jestem bardzo zaskoczona, no i dziękuję przede wszystkim.
Aktualne wyniki dostępne są online w portalu w w w kropka zamojska kropka com. Głosy można oddawać, wysyłając S M S lub przesyłając kupon z Gazety Zamojskiej z nazwiskiem swojej kandydatki. Wszystkie dziewczęta, które zgłosiły się do konkursu, można zobaczyć na Facebooku na profilu Dziewczyna Zamojszczyzny. Co kwartał wybieramy dziewczynę sezonu, kolejno dziewczyna wiosny, lata, jesieni i zimy. Poprzednie gale finałowe miały miejsce w Galerii Twierdza, w klubie Barkot oraz w klubie i restauracji Broadway w Zamościu.
Jestem naprawdę w dużym szoku, ale przede wszystkim jestem szczęśliwa.
Spodziewała się Pani takiego sukcesu?
Była nadzieja, ale jakoś konkretny jakiś... <laughs> Aż mi brakuje słów.
Warto, jak najbardziej zachęcam dziewczyny, aby brały udział w tym konkursie.
O konkursie Dziewczyny Zamojszczyzny dowiedziałam się z Gazety Zamojskiej i zdecydowałam się wziąć udział w tym konkursie.
Cieszę się bardzo, że zajęłam drugie miejsce. Jestem zadowolona, namawiałam wszystkich znajomych i nieznajomych, żeby na mnie głosowali, no i udało się.
dziewiątego lutego odbędzie się gala finałowa etapu zima oraz generalne podsumowanie całego konkursu Dziewczyna Zamojszczyzny roku dwa tysiące dwunastego. Dziewczyna Roku otrzyma niepowtarzalny puchar będący symbolem naszego konkursu oraz od głównego sponsora firmy MediaMarkt telewizor L C D. Wszystkie kandydatki, które biorą udział w naszym konkursie, zapraszamy dziewiątego lutego do klubu Broadway w Zamościu na godzinę dwudziestą, gdzie odbędzie się podsumowanie konkursu i wręczenie nagród, a jest ich naprawdę wiele.
Kandydatka, która otrzyma najwięcej kuponów z Gazety Zamojskiej, zdobędzie tytuł Dziewczyna Mediów, a w nagrodę będzie mogła zobaczyć Zamość z lotu ptaka, lecąc samolotem Zamojskiego Aeroklubu. Głosy można oddawać do ósmego lutego do godziny trzynastej. Wówczas konkurs zostanie zamknięty, a głosy podliczone. Wyniki podamy na gali finałowej, na którą serdecznie zapraszamy w imieniu organizatora, czyli Gazety Zamojskiej oraz patronujących mediów, Telewizji Kablowej Zamość, Radia S K, Tygodnika Tomaszowskiego, Gazety Biłgorajskiej oraz portali internetowych Zamojska kropka com, E-Zamość, Towarzyski Zamość, Lubię Chrubie oraz Biłgorajska kropka p l.
Warto się sprawdzić, zobaczyć. Nie wiem, to w sumie trochę podnosi swoją samoocenę.